Jest dwudziesty trzeci grudzień dwa tysiące czternasty rok, dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia. Nie mamy śniegu, ale pogoda jest dosyć fajna do takich spraw, które właśnie dzisiaj chcę zrobić. Chcę zrobić krótką wycieczkę po fragmentach bystrzyckiej Starówki. Rozpoczynam od miejsca, gdzie znajduje się Muzeum Filumenistyczne w Bystrzycy Kłodzkiej. Oto budynek tego muzeum. Filmuję z bliskiej odległości, więc trudno mi będzie pokazać to, co chciałbym pokazać, ale chociaż pokażę front tego odnowionego, znanego muzeum. W dali jedna z baszt. Przybliżyłem ją właśnie. Obok Muzeum Filumenistycznego znajduje się plac, spory plac, gdzie znajduje się słynny bystrzycki pręgierz. Jest to zabytek. Za chwilę będę kierował swoje kroki w kierunku stacji i będę chciał pokazać odnowione, stare, średniowieczne mury obronne Bystrzycy Kłodzkiej. Dzięki staraniom pani burmistrz mury te zostały odnowione. Po drodze napotykam na kolejną basztę. Oto baszta. Wszystkie te baszty są udostępnione i można je w odpowiednich godzinach i porach zwiedzać i z tych baszt podziwiać piękną Bystrzycę. Ta baszta nazywa się Baszta Rycerska. Obok baszty po lewej stronie przejście łukowe, które łączy Muzeum Filumenistyczne z tą basztą. Jeszcze raz wrócę kamerą na basztę po drugiej stronie muzeum i pięknym chodnikiem, odnowionymi schodami będę się udawał w kierunku stacji, aby pokazać odnowione, stare, średniowieczne, obronne mury w Bystrzycy Kłodzkiej.
To już jest część tych murów od strony stacji P K P. I w oddali stacja P K P, która była kiedyś bardzo zaniedbana, obecnie jest odnowiona i przyjemnie można tam na tej stacji spędzić czas w oczekiwaniu na pociągi, ale nie o tym chciałem mówić, więc idę dalej, aby pokazać to, co zamierzam pokazać. Ta główna ulica to jest ulica Międzyleśna. Tutaj mamy parking, baszta rycerska, do której, że tak powiem, przylepiony jest budynek też bardzo stary, zabytkowy, odnowiony, zamieszkiwany przez lokatorów. I tutaj mamy Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. To wszystko podlega właśnie pod ten resort. Tutaj są już, już część tych murów. Kameruję idąc z ręki, mogą być drgania, ale niestety coś za coś, jak się chce coś pokazać, a nie ma się profesjonalnej kamery, to można się spodziewać właśnie takich troszeczkę ubocznych skutków tego kamerowania. Wróciłem kamerą z powrotem na Muzeum Filumenistyczne. Tak. Baszta rycerska. I z powrotem idę w dół ulicą Międzyleśną. Po lewej mamy stację P K P, którą już pokazywałem. Chcę to dość dokładnie pokazać. Tam u góry to jest góra parkowa. Są tam uliczki, ścieżki. W dali kaplica świętego Floriana. No spróbuję ją pokazać. Zasłaniają ją drzewa, ale troszeczkę będzie ją chyba widać. Oto właśnie ta kaplica poza tą górą parkową, o której mówiłem. Ruch dzisiaj duży, przedświąteczny.
No i jestem z powrotem kamerą na fragmentach, dużych fragmentach średniowiecznych obronnych murów, do których przyklejone są domki, to są stare budowle zamieszkałe przez lokatorów. Jeszcze pokażę, jaki ruch mamy dzisiaj tutaj. Spory ruch. No i teraz już postaram się pokazywać tylko te mury, chociaż ręka i oko świerzbi, żeby pokazać to, co się dzieje na drogach. O proszę, na szczytach tych murów są te stare, dawne domki czy kamieniczki. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Niektórzy mówią, że Bystrzyca z dala przypomina Wenecję i nazywają Bystrzycę Kłodzką Wenecją, Wenecją Zachodu lub coś w tym rodzaju. I w dalszym ciągu te obronne mury, na koronie których stoją zabudowania. To wszystko było bardzo zrujnowane, zaniedbane. Obserwowałem, jak to wszystko się remontuje. Wyglądało to bardzo źle. To było aż przykro popatrzeć. Teraz znowu jest bardzo przyjemnie na to popatrzeć, na to, jak wyglądają właśnie te stare, zabytkowe mury bystrzyckie. Nie wiem, czy ktoś próbował to pokazać. Jeśli nie, no to tym bardziej będę zadowolony, że jestem pierwszym, który to zrobił. I w dalszym ciągu zabytkowe, stare kamienice na koronie tych murów. Tutaj mamy schody od chodnika przy ulicy aż do góry i między tymi budynkami można dojść do ratusza Bystrzyckiego, do rynku, do pręgierza i do Muzeum Filumenistycznego. Przejdę na drugą stronę ulicy, bo nie będę mógł pokazać tych murów dokładnie z tej odległości, z jakiej w tej chwili filmuję. O, akurat jedzie pociąg.
Aż miło popatrzeć, jak to wszystko ładnie wygląda, to się nie sypie. Tu nawet było takie niebezpieczeństwo występowało, już widziałem, że niektóre kamienie z tych murów odpadały i lądowały na drodze, prawda? I gdyby ktoś jechał, nie zauważył, no to mógł się na taki kamulec nadziać i zrobić sobie krzywdę, a co najmniej rozwalić samochód. O, tutaj częściowo zrekonstruowane dawne, dawne, dawne budowle na tych murach. Super to wszystko wygląda. Dodam, że mieszkałem trzydzieści jeden lat w Bystrzycy Kłodzkiej. Sporo lat tu przepracowałem, teraz już mieszkam gdzie indziej, ale bardzo chętnie tu wracam, bo to miasto wypiękniało, no. Wszystko to się dzieje za sprawą obecnej pani burmistrz. No proszę. Nie byłem tutaj już jakiś czas i zmiany są tak wielkie, że po prostu mnie to zadziwia i nie poznaję tych murów i tej właśnie ulicy, tej części Bystrzycy Kłodzkiej. Wiedziałem, że tu jest remontowane, widziałem oczywiście, ale nie spodziewałem się aż tak radykalnych i pięknych zmian, jakie nastąpiły tutaj po tych remontach. To wszystko, co tu pokazuję, to naprawdę to groziło, że to runie kiedyś i ta ulica zostanie zablokowana, a nie daj Boże, gdyby ktoś przejeżdżał, no to wtedy masakra. Nie wiem, skąd pieniążki pani burmistrz wzięła na te remonty. Myślę, że to też częściowo z Unii Europejskiej dotacje, no ale dobrze, że zostały we właściwy sposób wykorzystane i spożytkowane. No nie muszę zaznaczać, prawda, że dosyć długo już trwa to moje kamerowanie. Idę i te mury nadal się nie kończą. Więc wniosek z tego taki, że to tego spory kawał, dosyć, dosyć długa trasa, duża odległość, na której te mury się znajdują.
I kolejny budynek mieszkalny na koronie murów. Niektóre fragmenty tych murów są zabezpieczone jako ruina trwała. I kolejna tablica z napisem Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Kolejne schody. Tymi schodami również można dojść do centrum Bystrzycy, do ratusza, do rynku, do pręgierza, do muzeum. Takich schodów na długości tych murów okalających tą część Bystrzycy jest sporo. I w dalszym ciągu te mury jeszcze się ciągną. Nie będę szedł dalej. Tak mniej więcej wygląda Bystrzyca od tej strony. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę, jak to wyglądają te kamienice wybudowane tu na stokach, na koronie murów, tak kaskadowo, stopniowo, jak schody. Przybliżę jeszcze miejsce, w którym droga skręca w lewo na Międzylesie, Międzygórze. Zaraz zakończę kamerowanie. Jeszcze chciałem pokazać od tej strony te mury, ulicę Międzyleśną. No i pięknie, pięknie odrestaurowane średniowieczne mury Bystrzycy Kłodzkiej.